To spójrzmy, na czym polega zamiana komunikacji jednokierunkowej na dwukierunkową. Wrócimy do naszej zmywarki. Rozładujesz zmywarkę? Jest, zobaczcie, pytaniem, na które mogę odpowiedzieć tak lub nie. I ważnym założeniem, to jeszcze nie koniec, bo to, to jest tylko początek tego, co chcę powiedzieć, jeszcze nie, nie, nie oceniajcie sam, samego elementu. Jest takie założenie, które mówi, ile pytań, tyle odpowiedzi, ile odpowiedzi, tyle odpowiedzialności. I wrócimy jeszcze do odpowiedzialności, bo zobaczcie, odpowiedzialność jest takim słowem, na które my, my często patrzymy na odpowiedzialność jako na winę, jak na obciążenie, jak na ciężar, jak na obowiązek, nie? A jak spojrzymy sobie na to, z czego składa się słowo odpowiedzialność, to no, etymologia tego słowa pochodzi od odpowiedzi, nie tylko po polsku. Angielskie responsibility pochodzi od słowa response, też odpowiedź. Więc jak spojrzymy sobie, czym jest odpowiedzialność, to odpowiedzialność jest odpowiedzią. I jeśli chcemy uczyć dziecko odpowiedzialności, czyli tego, żeby w sytuacji, kiedy będzie coś zagrażającego jego życiu i zdrowiu, czyli przypuśćmy, ktoś powie, chodź się ścigamy samochodami, albo dobra, wypiłeś, ale co tam, nie będziemy marznąć, chodź wsiadamy do auta, podwieziesz nas. To odpowiedzialne dziecko odpowiada na to tak, że będzie bezpieczne. No i teraz jest pytanie, czy my nakazami i rozkazami rzeczywiście uczymy dziecko odpowiadać na sytuację, czy też być posłusznym, słuchać się różnych rzeczy. Jakby dzieci uczą się podejmować decyzje przez podejmowanie decyzji, a nie przez wykonywanie i słuchanie poleceń. Ale to jest pytanie, które rozpoczyna nam komunikację dwukierunkową, a trzeba pamiętać, że w tym wszystkim jeszcze jest coś, co mówimy, co jest jakby kluczem do budowania motywacji wewnętrznej, to jest sens. Sens rządzi światem motywacji.